Witam. Kto kojarzy, to wie, o co chodzi.
Jak szprętowo i
Co to jest za tyczka?
silnikiem i tak dalej.
Tyczka. Co to za pała leży? W tamtym roku miałem od tego byka parę. Dwudwudziestak. W tym roku lewą tykę podniósł kolega i próbowałem znaleźć do pary z trzy tygodnie, nie udało mi się. No i dokonał tego mój brat Grzegorz, który też przychodził od tej tyczki ze trzy razy.
Na czterdzieści metrów najbliżej miałem.
Na czterdzieści metrów, mówi, najbliżej do niego miał. I on stał wbity i czekał.
<laughs>
A mamy dzisiaj który kwietnia?
Chuj wie już teraz. Szósty, siódmy?
Coś koło siódmego chyba kwietnia mamy. I taka pała jeszcze potrafi stać w terenie
Nie no, szósty.
i czekać. Wygląda, jakby był zrzucony może wczoraj, tak otoczka niezjedzona.
Wita. <laughs> No.
Coś pięknego.
Ładnie od słońca.
Coś pięknego. Wagę szacujemy, bynajmniej ja, ja szacuję na gdzieś, nie wiem, cztery trzydzieści.
Wysech już. No, nie przekroczył, bo już wysech. Nie cztery dwadzieścia, a cztery trzydzieści.
Podejrzewam, że miał cztery i pół kilo, bo narzucił na lewej tyce sześćdziesiąt deko, no to może i na tej też było tyle. Najważniejsze, że odnaleziony, a nie jakiś pijaczek, alkoholik go znalazł i sprzedał.
Patała. Mi stara też mówi, że alkoholik jestem. No to...
<laughs> No dobra, ale lepszy swój alkoholik jak cudzy. Także tak się prezentuje. Później dogram, jak wyglądają e, rok po roku. A może kiedyś się uda jeszcze tam nagrać, jak dwie pary wyglądają rok po roku.
Będzie ciężko, ale.
Także pozdrawiam. Daszbur.